Jeżeli masz depresję, jeżeli masz napady lęków, jeżeli masz obniżony nastrój, jeżeli się nie wysypiasz, jeżeli masz problemy emocjonalne, to halo, powinnaś, powinieneś poszukać w tym, co jesz. Ozempic jest lekiem, który powoduje chudnięcie, ale w czterdziestu procentach z mięśni. Jeżeli zrobimy naiwno, naiwnie uwierzymy reklamom, że wystarczy wziąć zastrzyk i nic więcej nie robić, to kończymy jako chorzy zdruzgotani. Zdecydowana większość osób z zaburzeniami nastroju, z lękami i z depresją jest nieskutecznie leczona przez leki. Leki po prostu w dużej mierze są nieskuteczne. Aktywność fizyczna numer jeden to jest spacer. Spacer, ona nie może stresować. Spacer powinien, aktywność fizyczna powinna relaksować, a dwa razy w tygodniu powinniśmy dać sobie w kość piętnaście minut oporowo po to, żeby budować mięśnie.
Tym razem na kanale Kulisy Sukcesu o żywności, która leczy umysł. Podpytam, jak poradzić sobie z depresją, z chorobą między innymi Alzheimera, właśnie poprzez żywność. Zapraszam do wysłuchania wywiadu z braćmi Rodzeń. Jeżeli chcesz być partnerem odcinka lub sponsorem kanału Kulisy Sukcesu, zapraszam do kontaktu. A jeżeli podobają Ci się moje treści, wesprzyj rozwój kanału wirtualną kawą jednorazową lub cykliczną na Buy Coffee. Link znajdziesz w opisie filmu. Panowie, teraz temat, którym, który jest Wam na pewno bliski, żywność, która leczy umysł. W jaki sposób możemy sobie poprawić nasze zdrowie przez właśnie taką żywność, nasz, funkcjonowanie naszego mózgu?
W ogóle to, to jest niesamowite, że doszliśmy do czasów, kiedy na szczęście jest już czymś takim normalnym, mówiąc zdanie, że no, jeżeli masz depresję, jeżeli masz napady lęków, jeżeli masz obniżony nastrój, jeżeli się nie wysypiasz, jeżeli masz problemy emocjonalne, to halo, powinnaś, powinieneś poszukać w tym, co jesz. Ponieważ jedzenie ma potężny wpływ na poziomy neurotransmiterów, na funkcjonowanie ośrodkowego układu nerwowego, obwodowego i tak dalej, i tak dalej. No chociażby bardzo obrazowy przykład, no serotonina. No nie, nie ma osoby, myślę, która by nie kojarzyła, że to jest hormon szczęścia, który powstaje akurat, może mniej osób wie, ale w zdecydowanej większości w jelitach. I teraz, żeby powstała serotonina, czyli hormon szczęścia, to musimy jeść jedzenie, które ma w sobie tryptofan, czyli aminokwas, który musimy dostarczać z zewnątrz, który jest w naturalnej i dużej ilości w jajkach, w mięsie, w, w jedzeniu, w tym białku zwierzęcym akurat w tym przypadku. I teraz, żeby on został przetransformowany na serotoninę, musi dojść do wielu kaskad reakcji, w których biorą udział bakterie jelitowe i liczne kofaktory, tak jak witaminy i minerały. No i to już daje taki pogląd, wow, czyli muszę dobrze jeść, żeby nie mieć depresji albo żeby wyjść z depresji.
I o tyle jest to ważne, że depresja y, okazuje się, jak mówi Światowa Organizacja Zdrowia, w dwa tysiące trzydziestym roku będzie chorobą numer jeden na świecie. I tym bardziej jest to ważne, że no system zawiódł osoby chorujące na depresję, ponieważ o ile istnieje pewna grupa ludzi, którym należy dać przynajmniej na początku leki, bo jest to stan zagrożenia życia i one bardzo pomagają wyjść z tego ostrego stanu, o tyle zdecydowana większość osób z zaburzeniami nastroju, z lękami i z depresją jest nieskutecznie leczona przez leki. Leki po prostu w dużej mierze są nieskuteczne, o czym zresztą pisze Georgia Ede w swojej książce Żywność, która leczy umysł, lekarz po Harvardzie, psychiatra. I rzeczywiście, skoro coś nie działa, jest coraz więcej chorych, tabletki, które teraz już jak pigułki są łykane wręcz, nie pomagają, no to zwróćmy uwagę może na odżywianie i w związku z tym parę lat temu powstała tak zwana psychiatria metaboliczna. To jest działka psychiatrii, której pionierem jest Sebani Sethi i Georgia Ide. Zresztą obie przylatują we wrześniu do Wrocławia na konferencję jako prelegentki czystej konferencji. One zajęły się tą działką Harvard i Stanford, dwie najważniejsze, jedne z najważniejszych i najbardziej prestiżowych uczelni na świecie. Dwóch lekarzy psychiatrów rozpoczęło tą dziedzinę, ponieważ zauważyli, że dieta ketogeniczna ma olbrzymi wpływ na poprawę, a wręcz wycofywanie się objawów czy to depresji, czy to schizofrenii. Większość pacjentów, badanie pilotażowe zrobiła Sebani Sethi, większość pacjentów, dziewięćdziesiąt procent czy dziewięćdziesiąt?
dziewięćdziesiąt dwa procent zdaje się, albo sześć procent.
dziewięćdziesiąt dwa procent osób na diecie ketogenicznej z pewnymi zaburzeniami psychicznymi poczuło znaczną poprawę, a wielu z tych pacjentów odsta- musiała odstawić leki tym pacjentom. Wobec tego zobacz, nie ma większej skuteczności niż odżywianie niskowęglowodanowe w tym przypadku. Żadne leki nawet nie dorastają do pięt skuteczności leczenia przez żywność.
Ale zobaczcie, sto lat musiało minąć, bo przecież dieta ketogeniczna wywodzi się z tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku, żeby ktoś się zatrzymał i powiedział, kurczę, zaraz, skoro wtedy bez problemu leczyliśmy ciężko chore dzieci na lekooporną padaczkę i to działało ośrodkowo na mózg, to zaraz, no a depresja to jest choroba czego? No mózgu, a schizofrenia choroba mózgu, a dwubiegunowa mózgu, a alzheimer mózgu. To zaraz, to może spróbujmy dietę ketogeniczną, jak wpływa na te wszystkie choroby. I co ciekawe, choroba Alzheimera dzięki temu, dzięki tym badaniom, które na szczęście lawinowo teraz powstają pod, pod tym kątem w dziedzinie psychiatrii metabolicznej, jest nazwany, choroba Alzheimera jest nazwana
Cukrzycą typu trzeciego, ale uważamy, że lepiej, lepsza nazwa jest insulinooporność mózgu. No bo teraz zobacz, jaka jest sytuacja. Osoba z insulinoopornością, czyli która jest przewęglowodanowana, ma dużo stresu, nie wysypia się i tak dalej, czyli najczęściej jest to cukrzyca typu drugiego, ma też insulinooporność mózgu. I teraz to polega na tym, że jeżeli masz uzależniony mózg od czerpania energii z glukozy, to ty jesz tą glukozę, czy węglowodany, ale twój mózg jest niedożywiony. Jednocześnie masz zablokowane możliwość czerpania energii z ketonów, bo jesteś uzależniona od węglowodanów. I teraz, no to logiczne teraz myślenie. To co zrobić, żeby twój mózg przestawił się na to lepsze dla niego paliwo, czyli ketony? Ograniczamy węglowodany, wydłużamy przerwę między ostatnim i pierwszym posiłkiem, czyli post przerywany, dłuższe posty i nagle twój organizm nie jest uzależniony od tego, tej glukozy, tylko od ketonów i ci ludzie naprawdę zaczynają się leczyć.
Dodatkowo jesteśmy w takiej sytuacji, gdzie pod pewnymi względami system zawiódł nas, jeżeli chodzi o leczenie właśnie chorób metabolicznych, a bardzo dużą część chorób psychicznych ewidentnie wrzucamy do wora chorób metabolicznych. Ostatnio Ben Bikman, profesor Ben Bikman, który zresztą też będzie prelegentem na czystej konferencji, w podcaście The Diary of C E O u Steve'a Bartletta wspomniał o pewnej sytuacji, a konkretnie o, o tym, jak system leczy chorobę Alzheimera. To ponad dwadzieścia lat temu została postawiona hipoteza, że ta choroba jest spowodowana blaszkami amyloidowymi i cały przemysł farmaceutyczny postaw-, postawił sam siebie na równe nogi i stworzył leki, które powodują obniżanie się tych płytek amyloidowych. Ale żeby było jasne, pierwsze trzy badania, na podstawie których ruszyła cała ta hipoteza i ruszył cały proceder leczenia osób z chorobą Alzheimera za pomocą tych leków, zostały sfabrykowane. To jest też to, o czym wspominał Robert Kennedy junior w trakcie przesłuchania w Senacie. Mówi, że moim głównym celem jako szefa Departamentu Zdrowia i Polityki Społecznej jest pełna transparentność i wykonywanie badań, ale wiarygodnych badań, po to, żeby potwierdzić pewne rzeczy, bo nie możemy sobie pozwolić na kolejną taką sytuację, że dwadzieścia lat temu pewni przekupieni naukowcy wymyślili sobie pewną hipotezę, yy, zrobili badania pod tą hipotezę, potem przemysł spożywczy zaczął produkować leki, dwadzieścia lat bezskutecznie leczymy osoby chore na Alzheimera i co? No to jak mamy teraz, i, i to teraz wypłynęło, jest to potwierdzone, no to po prostu jest to jedna, jeden wielki przekręt.
Aha.
Jak ludzie mają y, ufać systemowi? A z drugiej strony zobacz, jak skuteczne jest leczenie jedzeniem. I w końcu mamy
Takich ludzi jak Kennedy, czy takich ludzi jak Georgia, czy Shebani Sethi, którzy mają po pierwsze odwagę, żeby to mówić, bo w tym świecie takie rzeczy naturalne, normalne, logiczne przestały być popularne. Wtedy zostajesz nazywany szurem i różnym innym takim antyszczepionkowcem. Wystarczy, że powiesz, że trzeba się odżywiać naturalnie, żeby wycofać sobie depresję. Rozumiesz, jakie szurstwo? Więc my się cieszymy i rzeczywiście nie masz nic do stracenia, jeżeli masz depresję i inne choroby psychiczne, zacznij się odżywiać niskowęglowodanowo, po prostu.
A czy mamy na przykład jakieś produkty, które jeszcze bardziej e, do, e, dobrze wpłyną właśnie na wyleczenie depresji, czy właśnie na przykład bezsenności? Takie must have w diecie. Powiedzmy, powiedz.
Ja myślę, że wszystko to, co spowoduje zwiększoną ilość ketonów w twojej, we, we, we krwi, czyli taki sposób odżywiania, który obniży insulinę, dzięki temu, że obniży insulinę, to zaczniesz spalać tkankę tłuszczową, a w wyniku spalania tkanki tłuszczowej zaczniesz produkować więcej ketonów, czyli tych cząsteczek, które mają ogromny, ogromny wpływ, pozytywny wpływ chociażby na mózg. Jest to zdecydowanie lepsze paliwo dla mózgu, więc trzeba robić wszystko to, nie tylko jeść, ale czasami nie jeść, po to, żeby przyspieszyć produkcję ketonów, bo to jest gwarancja poprawy pracy mózgu.
I też podkreślany jest sposób jedzenia carnivore w tej książce Dieta, która leczy umysł, czyli jedzenie tylko produktów odzwierzęcych. Mm, oczywiście pod wieloma względami, bo to jest białko super biodostępne, białko kompletne i eliminuje też w pełni rośliny, które niestety dla wielu osób chorych psychicznie, zwłaszcza na choroby typu depresja czy dwubiegunówka, niestety nie działają dobrze. I wtedy trzeba zrobić taką, my nazywamy akurat carnivore ekstremizmem, który jest wskazany w niektórych sytuacjach jak najbardziej, ale na pewno warto nie eliminować od razu czegoś takiego, tylko wziąć to pod uwagę, zwłaszcza jeżeli walczymy z depresją.
A w jaki sposób aktywność fizyczna wpływa na poprawę funkcjonowania mózgu?
Yy, opiek- opiekunem, opiekun, aha, yy, o,
Też i funkcjonowania mózgu, i też na właśnie wyleczenie z depresji, z choroby Alzheimera i tak dalej.
naszym głównym zada- naszym głównym zadaniem i misją jest przekazanie ludziom, że żeby być zdrowym, też zdrowym psychicznie oczywiście, przede wszystkim trzeba myśleć o jedzeniu, czyli to, co kładziesz na talerz.
Mm.
Aktywność fizyczna oczywiście jest bardzo ważna, ale zupełnie odwrotna niż mówi mainstream. Czyli mainstream mówi tak, jeżeli jesteś chory, to powinieneś zacząć się ruszać regularnie, ponieważ regularnie trzeba spalać te kalorie po to, żeby schudnąć i wyzdrowieć. My mówimy zupełnie odwrotnie. Żeby wycofać insulinooporność, czyli główną przyczynę wielu chorób, w tym chorób psychicznych, trzeba wycofać insulinooporność, a najlepszym sposobem jest obniżanie insuliny. No logiczne, skoro masz jej za dużo, to trzeba obniżać produkty, które powodują wyrzut insuliny, czyli węglowodany. Oczywiście
Oczywiście radzenie sobie ze stresem ma to wszystko wpływ, radzenie sobie i, i wysypianie się też ma stres, ale najszybszą i najprostszą rzeczą, którą można zrobić, jest jedzenie. Oczywiście aktywność fizyczna ma ogromną rolę, ale aktywność fizyczna numer jeden to jest spacer. Spacer, ona nie może stresować. Spacer powinien, aktywność fizyczna powinna relaksować, a dwa razy w tygodniu powinniśmy dać sobie w kość piętnaście minut oporowo po to, żeby budować mięśnie, które są spalarnią dla węglowodanów.
I z tych piętnastu minut oczywiście przyjdzie godzina, bo jest też udowodnione, że osoby, które obniżają insulinę, wycofują insulinoporność, spontanicznie zaczynają ćwiczyć. Po prostu dłużej czerpią z tego większą przyjemność i to jest dokładnie to. osiemdziesiąt procent glukozy, która pochodzi z węglowodanów z jedzenia, no bo już na etapie jamy ustnej i amylazy ślinowej ta owsianka zaczyna już w, powodować glukozę we krwi, no ta glukoza zostaje wchłonięta przez mięśnie jako magnezy tej glukozy. Dlatego też osoby aktywne fizycznie, właśnie regularnie spacery i tak dalej, mają większą tolerancję na to i są bardziej insulinowrażliwi. Uważam, że niezbędna jest aktywność fizyczna. Jeżeli ktoś schudł na diecie ketogenicznej i myśli, że uda mu się to utrzymać do końca życia bez aktywności fizycznej, jest w wielkim błędzie. Nie utrzyma tak zdrowego stylu życia, więc my w każdej książce, którą napisaliśmy, poświęcamy sporo czasu na rozdziały o aktywności fizycznej. Mięśnie są narządem endokrynnym. Musimy mieć mięśnie, dlatego też rzucam temat, na który już nie mamy czasu. Ozempic jest lekiem, który powoduje chudnięcie, ale w czterdziestu procentach z mięśni. Jeżeli zrobimy naiwno, naiwnie uwierzymy reklamom, że wystarczy wziąć zastrzyk i nic więcej nie robić, to kończymy jako chorzy, zdruzgotani, bez mięśni ludzie. Jak tylko zabraknie w aptekach Ozempiku, to e, tyjemy i jeszcze jesteśmy zdruzgotani.
A propos, a propos, tak jeszcze tylko dygresja, a Ozempiku, no to też ludzie go kupowali zupełnie zdrowi, tak? Bo słyszeli, że właśnie schudną dzięki tym zastrzykom. I leku nie było też dla chorych.
Tak, ale, ale sorry, to uważam, że to nie jest ani wina ludzi, ani wina lekarzy, którzy mi to przepisywali, tylko wina nieuczciwego marketingu. Bo oczywiście firma Novo Nordisk napisała do nas list, żebyśmy pokazywali wszystkie filmy o Ozempiku, w którym piszemy, że ludzie otyli kupują, a Ozempic ma wpisane w, we wskazaniach cukrzyca, ale jest coś takiego jak leczenie off-label i lekarz ma prawo przepisać tobie paracetamol na y, odrośnięcie ręki, jeżeli ma głębokie doświadczenie i przekonanie, że tobie ta ręka po paracetamolu odrośnie i on bierze za to odpowiedzialność. Więc to jest, to jest uważam, okej, że ludzie biorą to off-label, ale niestety nie jest okej, że nie wiedzą, na co się piszą.
I wracamy do sytuacji, kiedy zostaliśmy przekonani,
Że my nie musimy wykonać żadnej pracy, żeby schudnąć, być zdrowym, pięknym, plus wiesz, ta, ta akcja marketingowa celebrytów, przecież to było, to, to jest tak pięknie zaplanowana akcja marketingowa w nowoczesny sposób, czyli przy wykorzystaniu social mediów, czyli tych celebrytów, celebrytek, nawet na gali oscarowej przecież ta, to słynne zdanie prowadzącego, który powiedział: pięknie wyglądacie, widzę, że swoją dawkę Ozempiku przyjęliście. No to przecież nie było spontaniczne, to było przemyślane i to było dokładnie ukierunkowane na to i miało odnieść dokładnie taki efekt, jaki odniosło. Wszyscy myślą, że to jest cudowny, magiczny lek, który y, praktycznie nie ma powikłań, a przecież coraz więcej danych, no bo przecież badania trwają teraz. Po już stosowaniu przez wiele milionów osób leków, tak niestety jest, że jak producent na podstawie jakichś tam badań przez niego skonstruowanych, czyli no w dużej mierze niewiarygodnych, bo jeżeli producent leku projektuje badanie, to nawet w osiemdziesięciu procentach jest szansa zakłamania tego badania, czyli bardzo często to badanie będzie uwidoczniało super ekstra efekty, a będą, yy, będą umniejszane działania niepożądane. Wobec tego w praktyce dzieje się tak, że jak już wiele osób zaczyna ten lek brać, bo został dopuszczony do obrotu, to dopiero wtedy zaczynają się dziać badania i analizy. Yy, Często się zdarzało z lekami tak, że po wielu latach został wycofywany dany lek. Yy, I tutaj czy tak będzie? Nie wiem, ale coraz więcej niepokojących danych przychodzi właśnie od naszych kolegów, chociażby ze Stanów Zjednoczonych. Ostatnio badanie, które, które pokazuje, że o pięćdziesiąt osiem procent, o czter-, nie, o pięćdziesiąt osiem, o pięćdziesiąt osiem procent zwiększa się ryzyko raka tarczycy u osób stosujących leki, które właśnie są analogami G L P jeden.
czterdzieści osiem, przepraszam. Tak? A, pięćdziesiąt osiem. Dam przykład, dam przykład takiego mistrzowskiego konstruowania badania statyny. No, mało kto nie wie, co to są statyny. Jeden z najczęściej przepisywanych leków na świecie i większość badań było konstruowanych w ten sposób, że najpierw brano tą grupę, którą miała pójść do głównego badania i dawano im duże dawki statyn i patrzono, kto, mówiąc przesadnie, pada. Ten, kto już wykazywał na wstępnym etapie kilkutygodniowym objawy uboczne, został eliminowany z głównego badania, czyli do badania zostali dopuszczani tylko konie po prostu, które na, <laughs> na nie wiem, arszenik by pewnie nie zareagowali i dlatego te objawy uboczne później w H P L-u są wpisywane na, na tak niskim poziomie.
A jeszcze mam takie pytanie o, a propos leków, jak są prowadzone badania i, i czy jest jakaś konkretna grupa, która musi być brana pod uwagę, bo przy, przy okazji kosmetyków to na przykład może być dziesięć osób i jest napisane przebadane i wiecie, ludzie myślą, że może to była grupa kilku tysięcy, a tu może być nawet dziesięć dwadzieścia osób.
Nie, wiesz co, my sami szykujemy się do, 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 do badania, y, zabieramy się za projektowanie badania klinicznego i tak naprawdę to od Ciebie zależy, czy przebadasz daną hipotezę na tysiąca osobach, czy dwóch, czy trzech, czy pięciu osobach. Wiesz, najczęściej na początku wybiera się małą grupę, po to, żeby, żeby potwierdzić pewien, pewien, pe, pe, pewną hipotezę i potem to jest powodem, jeżeli wyniki wyjdą obiecująco, żeby zaprojektować badanie może wieloośrodkowe, może więcej osób do tego trzeba zaprosić, więc to zależy tak naprawdę od osoby projektującej badanie.
Książka Kulisy Sukcesu Wystąpień Publicznych dostępna jest w salonach Empik w całej Polsce, w księgarniach stacjonarnych i w internecie. A jeżeli jesteś miłośnikiem słuchania książek, to odsyłam do Storytel, Audioteki i Empik Go. A wszystkim wspierającym kanał przez Buy Coffee serdecznie dziękuję. Aby być na bieżąco, kliknij subskrybuj i dzwoneczek.